25 października odbędzie się druga ogólnopolska konferencja Państwo a gospodarka. Jakie kwestie tym razem zostaną poruszone, opowiedzą moi goście. Witam serdecznie. W tym roku konferencja będzie dotyczyła zamówień publicznych. Dlaczego akurat ta tematyka?
Chcielibyśmy, żeby zamówienia publiczne stały się taką realnie wykorzystywaną płaszczyzną, której zamawiający nie będą się bać. Myślę, że takie konferencje pozwolą nam właśnie do czegoś takiego doprowadzić. Jednym z tematów będzie również partnerstwo publiczno-prywatne, którego na przykład samorządy, tak kolokwialnie mówiąc, się boją. Chcielibyśmy to zmienić.
Czy podczas tej konferencji zostaną poruszone też kwestie praktyczne?
Jak najbardziej tak. Będzie mowa o wymogach umów partnerstwa publiczno-prywatnego, o możliwościach skarg do sądów właśnie dla przedsiębiorców, dla zamawiających, dla wykonawców. Będzie też mowa o orzeczeniach Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w kwestiach zamówień publicznych.
No właśnie, bo to jest ważne, że oprócz tych uwarunkowań polskiego prawa podczas konferencji zostaną też poruszone kwestie prawa europejskiego.
Tak, jeden panel jest poświęcony wyłącznie systemowi zamówień publicznych w Unii Europejskiej. Będzie to takie właśnie europejskie spojrzenie na zamówienia publiczne, porównanie z innymi krajami. Z tego co pamiętam, mamy też porównanie z Estonią na gruncie partnerstwa publiczno-prywatnego. Także będzie to takie szersze ujęcie, nie tylko na Polskę, ale też na całą Europę.
Poza wykładowcami, między innymi panem doktorem, prelegentami będą także praktycy. Na przykład pan Jacek Sadowy, prezes Urzędu Zamówień Publicznych. Kogo jeszcze możemy się spodziewać jako prelegenta?
Jeśli chodzi o prelegentów, to oczywiście my pozostajemy w ścisłej współpracy między innymi z Urzędem Zamówień Publicznych, ale nie tylko, bo również z innymi organami, szczególnie tej administracji rządowej centralnej, w zależności od dziedziny, od dyscypliny, którą omawiamy. Natomiast na tej konferencji będzie obecny, zresztą objął honorowy patronat nad tą konferencją, prezes Urzędu Zamówień Publicznych, jak pani wspomniała, pan Jacek Sadowy. Jeśli chodzi o urzędy i instytucje centralne, urząd będzie również reprezentowany jeszcze przez dyrektora Departamentu Prawnego, pana Rafała Jędrzejewskiego, oczywiście Departamentu Prawnego Urzędu Zamówień Publicznych, który też będzie wygłaszał referat, zresztą podobnie jak i pan prezes Jacek Sadowy. Jeśli chodzi o przedstawicieli innych środowisk, to tutaj my głównie, zresztą taki jest zamysł tej konferencji, że ona jest dedykowana dla osób, które się interesują zamówieniami publicznymi z grupy studentów, z grupy doktorantów i z grupy młodych pracowników naukowych poszczególnych uczelni. No i ta reprezentacja będzie dość szeroka, bo od Rzeszowa poprzez Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Wrocławski, jeśli ja dobrze pamiętam, na pewno Uniwersytet Gdański będzie reprezentowany, będzie również kilka środowisk z Warszawy reprezentowanych w czasie konferencji.
Tutaj oczywiście też, jeśli pani pyta o kwestie praktyczne, no to mamy między innymi współpracę z kancelarią, no chyba jedną z największych w Polsce, kancelarią Domański Zakrzewski Palinka i przedstawiciele tej kancelarii też będą wygłaszali referaty. W tej chwili trwają prace nad zupełnie nowymi dyrektywami Unii Europejskiej w dziedzinie zamówień publicznych. Są właściwie już te robocze wersje są. One prawdopodobnie, no wszystko wskazuje na to, że będą w tym roku jeszcze przyjęte przez Parlament i Radę, co oznacza, że będziemy mieli zupełnie nowe regulacje unijne i one będą, no będziemy musieli jako państwo je implementować do naszego systemu prawa wewnętrznego, a prelegenci będą między innymi wskazywali, bo kilka referatów jest poświęconych tym nowym kierunkom obowiązywania tych prawnych reguł w dziedzinie zamówień publicznych w Unii Europejskiej. Jednym zresztą z wykładowców będzie ekspert Komisji Europejskiej do spraw zamówień publicznych. Jest taka grupa stałych ekspertów Komisji Europejskiej do spraw zamówień publicznych i jednym z tych ekspertów jest pracownik naszego wydziału, to jest grupa 20 osób w komisji, działających przy Komisji Unii Europejskiej.
Wielu praktyków podczas konferencji. Dla kogo ona jest skierowana? Czy tylko jest skierowana właśnie do tej rzeszy, z której wywodzą się prelegenci, czy jest ona szeroko dedykowana?
Nie. My organizujemy wiele takich konferencji tak zwanych dedykowanych dla środowisk samorządowych, czyli dla przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego, które te jednostki są zamawiającymi i naszym przynajmniej głównym zadaniem jest i zamiarem organizowania tych konferencji jest nie tylko, bo to jak ja mówiłem o tych środowiskach, które będą referowały, no to jest oczywiście okazja dla młodszych koleżanek i kolegów zajęcia się tą problematyką, wdrożenia się, posłuchania, porozmawiania, prawda?
Wspomniała Pani, że jednym z tematów będzie partnerstwo publiczno-prywatne. Jakie jeszcze tematy zostaną poruszone?
Będzie to również kwestia koncesji na roboty budowlane i usługi, kwestie zamówień sektorowych czy zamówień publicznych w dziedzinie obronności, a także to ta specyficzna grupa, właściwie ten specyficzny taki, specyficzne ujęcie zamówień publicznych w systemie Unii Europejskiej.
Na konferencji pojawi się prelegent, który swoje wystąpienie niejako wygrał.
Tak, będzie nawet więcej niż jeden taki prelegent, ponieważ bardzo zależało nam na tym, żeby młodzi ludzie interesujący się tą tematyką mieli możliwość wypowiedzenia się. Dlatego zorganizowaliśmy konkurs na wystąpienie. Poziom wystąpień, poziom tych abstraktów konkursowych był rzeczywiście bardzo wysoki, dlatego mogliśmy swobodnie wybrać nawet więcej niż jednego zwycięzcę.
I mamy nadzieję, że właśnie to połączenie wystąpień bardzo tych profesjonalnych prelegentów z wystąpieniami studenckimi to będzie taka niesamowita okazja dla tych młodych ludzi, żeby wejść do tego świata już poważnej nauki.
A proszę powiedzieć, co zdecydowało, że akurat ci prelegenci zostali wybrani?
Wysoki poziom merytoryczny, ciekawy wybór tematu, a potem realizacja, taka nieszablonowa, wnosząca coś nowego do dyskusji.
Na koniec jeszcze bardzo ważna kwestia, gdzie odbędzie się konferencja?
Konferencja odbędzie się na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dodatkowe, dokładne informacje odnośnie audytorium zostaną podane jak 2 tygodnie przed rozpoczęciem konferencji.
I na stronie ELSY także są dostępne informacje.
Również informacje będą dostępne zarówno na stronie ELSA, jak i na fanpage'u naszej konferencji.